Influencer. Tym określeniem okre- możemy nazwać osobę ma- posiadającą zasięgi, popularność, taką, która swoimi umiejętnościami, doświadczeniem, osobowością może wpływać na to, jak odbieramy rzeczywistość. Nie bez przyczyny, ponieważ influencer to neologizm z łaciny, oznaczający influentia, czyli wpływ, a z tego czasownik influere, czyli wpływać w kontekście sposobu życia, dbania o zdrowie, myślenia. No właśnie. Czy warto ufać influencerom? Ciężko to jednoznacznie określić, tym bardziej biorąc pod uwagę typy twórców. Jakich twórców? No wiecie, idole, eksperci, lifestylerzy, aktywiści, dziennikarze. Zaraz. Dziennikarze? Być może wielu z Was może o tym nie wiedzieć, więc śpieszę z wyjaśnieniami. Dziennikarz to z definicji takiej oficjalnej osoba, która jest uprawniona do informowania społeczeństwa o różnych aktualnościach z Polski, świata, w wszystkich zakresach życia. Oficjalnie dla wielu osób dziennikarze są marionetką w systemie intu-, indoktrynacji społeczeństwa, których celem nie jest informowanie obywateli, tylko sprawianie, że myślą w określony sposób. Pod kątem ideologicznym, religijnym, teologicznym. I od razu zaznaczę, że to nie jest tak, że ja jestem po którejś stronie, tylko po prostu wspominam o tym. Więc ja jestem tutaj neutralny w tej kwestii. Ale wracając do tematu. dwudziesty pierwszy wiek to era social mediów i generacji Z. Konkretniej mówiąc, roczniki z okolic przełomu wieków. tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt pięć, ale z głównym naciskiem na dwa tysiące dziesiąty i młodsze roczniki, które, delikatnie mówiąc, już dosłownie od kołyski mają styczność z internetem. I niestety mówiąc, sam to widzę na przykładzie mojego kuzyna, jednego z kuzynów. Ta grupa odbiorców już patrzy na świat z perspektywy popularnego Instagrama, mitycznego YouTube'a, wciąż jakimś cudem żywego TikToka i starego, ale jarego Facebooka w ekosystemie z Messengerem. Dla nich te źródła informacji są jak dla naszych rodziców, dziadków, pradziadków, telewizor, radio czy gazeta. Standardem życia, niekiedy pełną gębą. Oczywiście nie zapominajmy, że te środki często służą młodzieży rozrywce. Ale z czasem, ze względu na wzrost ich popularności, z tych całych five Minutes Craft, Funny Moments, gameplay, głównie z Minecrafta, wyłoniła się grupa influencerów tytułujących się jako commentary. Celem tej grupy, e, informatorów, że się tak wyrażę, jest informowanie Nas, jakby co mówię to jako rocznik zero pięć, młodszego pokolenia o sytuacji w tym syfie, jakim jest życie. Co do tematu influencerów, traktuje się zależnie od sytuacji, bo potrafią być ubóstwiani, kiedy sukces goni sukces, ale medal ma dwie strony. I to samo społeczeństwo potrafi zniszczyć twórcę. Jeżeli odwali kitę, manianę, e, wpadnie w jakąś aferę, dramę, albo wycieknie jego przeszłość. No właśnie, ostatni taki wyciek był takim dosłownym K O dla jednego z nich. A dla kogo? Oczywiście chodzi o Stuarta Partona, znanego również jako Stu, zwanego również jednym z dinozaurów polskiego YouTube'a, który kiedyś występował pod ksywką Polski Pingwin. W piku swojej kariery, przypadający na dwa tysiące dziewiętnasty rok, postanowił rzucić rękawice Frizowi i jego ekipie, zakładając własny zespół Team X. I można powiedzieć, że od tego momentu, mimo wielkiego sukcesu projektu, jego wizerunek zaczął zbierać pierwsze rysy. A to afera z Dubielem i odsunięcie go od projektu, kłótnie i konflikty z członkami zespołu, nagonka spowodowana przez jego byłą dziewczynę Fagatę. To prowadziło finalnie do wycofania się go z życia publicznego. I tak od trzech lat ani widu, ani słychu. Do czasu. W połowie września dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku pojawiły się plotki o sytuacji z dwa tysiące czternastego, kiedy ten pisał, a nawet się spotkał z czternastolatką. trzeciego października te plotki i inne brudy na twórcę ujął w swoim filmie Sylwester Wardęga. Pięć dni później, w bardziej, bo aż godzinnym materiale, sprawę omówił Konopski, gdzie te informacje niestety się potwierdziły. Nie tylko Stewart był ofiarą tej nagonki, ale to przede wszystkim on i jego czyny były niechlubną twarzą w tym internetowym Armagedonie, bo tak to można nazwać. Jednak tutaj chciałbym się przyjrzeć czemuś innemu. Reakcji społeczności. Wystarczyły dosłownie wpisy innych twórców, wiadomości oraz, y, informacje na różnych portalach, by całkowicie zrujnować jego karierę. Trochę smutne, ale i sprawiedliwe. Jednak tutaj chciałbym się zastanowić nad inną sprawą. Co by było z tą całą dramą, gdyby za jej nagłośnienie odpowiedzieli profesjonalni dziennikarze, a nie youtuberzy docierający do młodego pokolenia? Pewnie byłyby zwykłymi plotkami. Były i się zmyły. Jednak żeby nie było tak różowo, to też branża influencerów dziennikarzy, czyli komentarzy, ma swoje wady. W tym celu musimy się cofnąć do afery Leksiu Gate. Na początku dwa tysiące dwudziestego drugiego roku Konopski opublikował na swoim kanale materiał dotyczący Krzysztofa Leksana.
w skrócie Leksiu, który działał w Teamie X dwa. W materiale opublikował prywatne rozmowy Leksia z czternastolatką i to, że wysyłał jej gołe przyrodzenie. Na reakcję internetu nie trzeba było długo czekać. Lincz totalny i nazwanie go słowem na P. Ale, jak się okazało z materiału pana Wardęgi, który wyszedł kilka dni później, Konopski nie tylko zatuszował kluczowe szczegóły w dowodach, które wpłynęły na to, że Leksiu został potraktowany przez internet tak, jak został potraktowany, ale w myśl słynnego powiedzenia najpierw zrobił, powiedział, a potem pomyślał. Najpierw wstawił materiał, gdzie oskarżył Leksia o pedofilię, by okazało się, że następnego dnia dopiero wtedy zaczął potwierdzać swoje dowody, weryfikować je. I między innymi tak okazało się, że ta czternastka była piętnastką, co w świetle polskiego prawa, zwłaszcza w takim przewinieniu jak pedofilia i akty seksualne, ma dość ogromne znaczenie. Ta cała drama pokazała nam, jak bardzo twórca właśnie z tego środowiska komentarii może za bardzo się zapędzić w sprawie, być tym pierwszym, który zrobi newsa na jakiś temat, że okaże się, że delikatnie mówiąc, zwalił robotę, która poleciała łeb na szyję. Będzie zrobi wszystko, by być tym rycerzem na białym koniu, jednocześnie zapominając o czymś takim jak godność, szacunek, wiarygodność, nie tylko wobec odbiorców, ale wobec tych, którzy mu pomagali. Powiem tak, jestem w stu procentach pewny, że nawet za te dziesięć lat dziennikarz będzie tworzył relacje i rolki na Instagrama, nagrywał filmy na YouTube w ramach odpowiednich ministerstw. Choć nie do końca. Bo z jednej strony dziennikarz to jest osoba z uprawnieniami, doświadczeniem, która ma obowiązek wykonywać tą pracę. Ale z drugiej strony influencer to jest twór młodego pokolenia, które woli ciekawy, kreatywny, oryginalny na swój sposób przekaz informacji połączony z osobowością i stylem samego twórcy. Bez takiego wąskiego, zmonopolizowanego grona wybrańców, których zadaniem jest tylko przekazanie dalej informacji bez własnych wniosków, przypuszczeń czy założeń. Niemniej jednak kiedyś dojdzie do takiej wymiany pokoleniowej, że influencer, dziennikarz będzie normą, a telewizja już historią.